Piotr Haładaj, witam Państwa. To jest program W sieci. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pani Anna Tymoshenko, kierownik Centrum Obsługi Inwestora Urzędu Miasta Częstochowy.
Inwestora. To jest. Marka Invest in Częstochowa jeszcze.
Witam Panią w studio. Przypomnijmy, bo choć Centrum Obsługi Inwestora działa już od dłuższego czasu, jakie jest założenie, jaki jest cel istnienia takiej wyspecjalizowanej komórki?
Znaczy centra obsługi inwestora są w zasadzie w każdym mieście. Są też centra obsługi inwestora na poziomie urzędów marszałkowskich. One miały się zajmować i mają się zajmować tak naprawdę obsługą inwestycji w specjalnych strefach ekonomicznych, ale różnie w różnych miejscach się nazywają. U nas jest to Centrum Obsługi Inwestora, natomiast my również zajmujemy się obsługą przedsiębiorców, którzy są już w Częstochowie, nie tylko ich pozyskiwaniem. Pomagamy w prowadzeniu inwestycji, pomagamy w przejściu przez pewne procedury administracyjne. No ale oprócz tego mamy jeszcze, co jest bardzo nietypowe w skali kraju, nietypowe, raz jeszcze powtórzę, zadania, którymi inne centra obsługi inwestora się nie zajmują. I to jest na przykład program Częstochowa dla medyków, czyli system stypendiów dla przyszłych lekarzy i przyszłych pielęgniarek i pielęgniarzy oraz program Akademicka Częstochowa, czyli również system dotacji dla uczelni wyższych z budżetu miejskiego oraz wszelkie formy wsparcia dla naszych uczelni publicznych. To też jest takie zadanie z pogranicza edukacji, natomiast biorąc pod uwagę, że ta współpraca w obszarze biznes, nauka, samorząd no nie powinna być podzielona. To powinien ktoś to koordynować, to tutaj akurat my się taką koordynacją zajmujemy. Czyli przyznajemy dotacje na powstawanie chociażby nowych kierunków, na doposażenie laboratoriów naszych uczelni, a jednocześnie jeżeli przychodzi przedsiębiorca i mówi, no bardzo by mi była potrzebna pewna specjalność, pewna specjalizacja na danym kierunku, to również w jego imieniu rozmawiamy z władzami uczelni, sprawdzamy możliwości, bardzo często takie kierunki powstają. Takim przykładem jest choćby pracownia SAP dla Centrów Usług Wspólnych. To był chyba 2014 albo 2015 rok. Czyli zakupiliśmy program, na którym pracują księgowe i księgowi we wszystkich dużych centrach usług wspólnych. No i tam ci młodzi ludzie mogą się szkolić tak, by już na piątym, na czwartym czasami roku móc starać się o pracę w takim centrum.
Czyli jest to takie zaplecze działania około biznesowe, które w dłuższej perspektywie czasu podnoszą pozycję miasta jako ośrodka, w którym warto zainwestować, bo jest kadra, jest dobrze wykwalifikowana kadra, jest wiele możliwości, ale wróćmy do tego inwestora. Na jakiego rodzaju inwestora Państwo się nastawiacie jako centrum?
Nie ma czegoś takiego. Tak naprawdę, gdybyśmy sobie przeanalizowali, ja też nie o wszystkim mogę mówić, na przykład o teraz toczących się procesach, ale gdybyśmy sobie przeanalizowali przedsiębiorców, firmy, które się do nas zgłaszały na przełomie lat, to były bardzo różne branże i przede wszystkim bardzo różna wielkość, jeżeli chodzi o małe, średnie, duże przedsiębiorstwa. To były zarówno koncerny, jak i często mikrofirmy jednoosobowej działalności, które planowały na przykład w ramach Katowickiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, która tutaj jakby ma swój obszar na terenie miasta, które próbowały tam zwiększać zarówno zatrudnienie, jak i korzystać z nowych technologii, jak i rozwijać się. Więc tak naprawdę nie możemy mówić, że jesteśmy na kogoś konkretnie nastawieni. Tak, oczywiście nasza lokalizacja geograficzna, to, że jesteśmy w rankingach ujmowani jako alternatywa dla branży logistycznej, dzięki zarówno autostradzie, która nas okala, że tak powiem, z jednej strony, jak i no muszę zauważyć, że po zakończonym remoncie DK91 nasza atrakcyjność znacznie wzrosła dla branży logistycznej. I to natychmiast chociażby w raporcie Accolade się ukazało, że jesteśmy tak naprawdę w pierwszej piątce destynacji, które są potencjalnie atrakcyjne. Bo nie mówię o Wielkiej Piątce, czyli w zależności od branży to jest Kraków, Katowice, Warszawa, Wrocław i tak dalej. My jako miasta średnie no musimy zdawać sobie sprawę z tego, że z takimi miastami nie możemy konkurować. Natomiast jak najbardziej, jeżeli chodzi o logistykę, zapraszamy serdecznie do siebie. Mamy Częstochowską Akademię Logistyki, mamy szkoły, które kształcą logistyków i to na bardzo, powiedziałabym, nowoczesnych warunkach.
Czyli ktoś, kto chce zainwestować w Częstochowie, powinien pierwsze kroki skierować do Centrum Obsługi Inwestora i tam W wielu aspektach uzyska wsparcie, czy zostanie...
W każdym, który od nas zależy, może tak. W każdym, który zależy od samorządu, a w każdym aspekcie u nas to wsparcie uzyska. Niekoniecznie musi przyjść bezpośrednio do nas, a może skontaktować się z Katowicką Specjalną Strefą Ekonomiczną, a oni się skontaktują z nami. A może skontaktować się, próbować, a bardzo często się tak zdarza, że dostaję pismo, które jest skierowane do pana prezydenta z adnotacją proszę się tym zająć, tak? Czyli bardzo często inwestorzy zgłaszają się bezpośrednio, duże firmy do prezydenta miasta, no i wówczas on przekazuje nam sprawę i już my ją prowadzimy.
Ale centrum zajmuje się także tworzeniem odpowiedniego klimatu oraz budowaniem marki Częstochowy jako miasta, w którym warto inwestować. To są te programy, o których Pani wspomniała, ale również konkurs. Konkurs Jura Pride również wpływa na budowanie tej marki. Powiedzmy o nim, bo już został ogłoszony nabór zgłoszeń do tego konkursu.
Tak, to ja tylko dodam, że to nie jest jedyny konkurs, <laughs> bo mamy też konkurs Promotor Częstochowskiej Gospodarki. Natomiast Jura Pride jest najmłodszym konkursem i on tak naprawdę dotyczy całego subregionu północnego województwa śląskiego. Dlatego, że Częstochowy nie rozpatrujemy w kontekście destynacji pod inwestycje, nie rozpatrujemy Częstochowy jako miasta jednego samego, samodzielnego, bo tak nie jest. My po to tworzymy różne sojusze z ościennymi gminami, po to są budowane ścieżki rowerowe, po to są budowane, nomen omen, jeden z wójtów właśnie za takie działania został nagrodzony w zeszłym roku. Przepraszam, z burmistrzów. Łączymy się z innymi gminami, ponieważ mamy świadomość tego, o czym wcześniej Pan mówił, że dzisiaj na atrakcyjność miasta nie wpływa tak naprawdę ilość nieruchomości, które ma na sprzedaż. To oczywiście też, ale jeżeli inwestor ma świadomość, że wybuduje tam fabrykę, której nie wypełni ludźmi, bo nie ma do nich dostępu, no to po prostu prawdopodobnie zrezygnuje z jakiejś destynacji. Więc najważniejsi są ludzie. My mamy akurat dobry dostęp do kadr w zasięgu, powiedzmy, dojazdu do godziny do miasta. Zresztą ilość osób, która dojeżdża codziennie do miasta, do szkół i do firm, no też to pokazuje. Widzimy codziennie rejestrację nie tylko z województwa śląskiego, ale także i opolskiego oraz łódzkiego, które nas okala. No i stąd wziął się ten konkurs. Konkurs, który ma kategorię zarówno inwestycja, firma, osobowość, Work-life balance i pracownik. A work-life balance dlatego, że nasz subregion jest tak fantastycznie położony i moim zdaniem ma tak ogromny potencjał do tego, by tutaj mieszkać i żyć naprawdę dobrze z zachowaniem tego balansu pomiędzy właśnie pracą a życiem prywatnym, że trzeba o tym mówić. I w tej kategorii work-life balance może się zmieścić bardzo dużo, bo może się zmieścić zarówno stowarzyszenie, które działa na rzecz, powiedzmy, promocji zdrowia, może się znaleźć klub na przykład, który promuje i zajmuje się wspinaczką chociażby skałkową, ale także w kontekście work-life balance może się znaleźć agroturystyka albo jakiś produkt regionalny, który jest na przykład ekologiczny. Tak więc ta kategoria jest bardzo szeroka. <clears throat> Przepraszam bardzo. I mając też świadomość tego, że to słynne pokolenie Z wchodzi na rynek pracy, dla nich ten kontekst work-life balance jest bardzo ważny. Więc no, trzeba też o tym mówić, że tu u nas w subregionie północnym województwa śląskiego, którego Częstochowa jest stolicą, ten work-life balance jest fajnie, fajnie zachować.
To już jest czwarta edycja konkursu.
Tak.
Czy zauważacie Państwo jakąś motywację do poprawiania jakości, do wprowadzania jakichś innowacji w środowisku biznesowym? I czy odkrywacie nowe osoby, nowe podmioty na tym naszym częstochowskim rynku?
W kontekście tegoż konkretnego konkursu, czy generalnie?
Tego konkursu.
Tego konkretnego konkursu. No, na początku no to były takie firmy, które są znane i w Częstochowie łatwo dość szybko i chętnie skorzystały z zaproszenia do tegoż konkursu. Natomiast faktem jest, że pojawiają się w zgłoszeniach coraz to nowe firmy. Dzwonią ludzie, dowiadują się o szczegóły i często to, co ja obserwuję, mówią, a to dla nas to jest chyba za duże. Ja mówię, jak to za duże? No Jura Pride, to ja mówię, no ale robicie to, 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 to. Dlaczego uważacie, że nie możecie startować w takim konkursie? Przecież to nie jest... No nie, no bo... Ja mówię, chwalcie się, macie czym, chwalcie się. Ten konkurs jest też po to, żeby właśnie, <clears throat> mam nadzieję, że ta firma się zgłosi, z którą rozmawiałam, bo robią naprawdę fantastyczne rzeczy. Jest to firma mała i uważają, że oni wcale nie są aż tak atrakcyjni, aż tak ważni, że nie robią niczego spektakularnego.
No i ten konkurs jest też trochę od tego chyba, żeby odczarować takie myślenie o samych sobie. My w ogóle mamy takie poczucie, że nie powinniśmy się chwalić za bardzo. Jak zrobimy coś dobrego, to lepiej siedzieć cicho, bo po co? Nie, no właśnie chodzi o to, żeby się chwalić. Chodzi o to, żeby pomagać kreować ten nawet wizerunek miasta, <clears throat> to może nie o to chodzi. Kreować tę przestrzeń, w której żyjemy wszyscy, bo to nie jest kwestia konkretnej firmy, czy konkretnego polityka jednego, drugiego czy trzeciego, bo to wszystko się zmienia, funkcje się zmieniają, ludzie na stanowiskach prezesów się zmieniają, a przestrzeń, którą sobie wygenerujemy, jeżeli ona będzie przyjazna dla wszystkich, ona zostanie, więc jakby no, nie może nad tym pracować jedna instytucja czy jedna osoba. To są naczynia połączone. Ja jestem też od tego, żeby, tak jak to tłumaczę studentom, tak jak to tłumaczę uczniom, tłumaczę może złe słowo, ale staram się im pokazać, że jeżeli są w czymś dobrzy, bo każdy jest w czymś dobry. Nie ma takich osób, że one są kompletnie nieprzydatne. Każdy jest w czymś dobry, każdy ma prawo szukać swojej drogi, swojej niszy, czegoś, w czym się będzie spełniał, czegoś, w czym się będzie realizował, czegoś, w czym się będzie czuł dobrze. I o tym trzeba mówić. W tym jestem dobry, w tym jestem dobry. Za to dziękuję, na tym się nie znam.
A teraz jakie jest Pani odczucie jako kierownika tego centrum? Czy funkcjonowanie Centrum Obsługi Inwestora przez te lata przyczyniło się do rozwoju gospodarczego Częstochowy, regionu częstochowskiego? Czy zauważa Pani, jak było przed, a jak jest teraz?
Powiem tak, ja kiedy przyszłam do pracy, do urzędu, to centrum już funkcjonowało. Nie było tylko wcześniej specjalnych stref ekonomicznych w Częstochowie, bo specjalne strefy ekonomiczne w przeciwieństwie do całej Polski w Częstochowie powstały bardzo późno, bo dopiero w 2014 roku. I ja wtedy także przyszłam do pracy. Powstały wówczas dwie strefy. Powstała strefa mielecka, czyli najstarsza w Polsce, i strefa katowicka, czyli w tej chwili najlepsza według Financial Times w Polsce. Później w 2018 nastąpiła taka regionalizacja. Już teraz tylko katowicka specjalna strefa jest. Czy się przyczyniło? Tak naprawdę nie sądzę, znaczy gro osób, które tam pracowało, one dalej wykonują swoją pracę rzetelnie i dobrze, moim zdaniem. Wydaje mi się, że kto chciał naprawdę zainwestować, to Mam świadomość, że pomogłyśmy z pewnością i jest kilka takich inwestycji, gdzie były bardzo poważne problemy, które udało nam się rozwiązać, korzystając z pomocy naszych, bo to nie jest tak, że Centrum Obsługi Inwestora, wie pan, działa samo. Centrum Obsługi Inwestora tak naprawdę koordynuje tylko, jest taką komórką, która koordynuje działania różnych wydziałów. Bo ja nie mogłabym zrobić niczego bez pomocy Wydziału Ochrony Środowiska, Wydziału Urbanistyki, teraz upraszczam oczywiście, bo one się inaczej nazywają, bez architektury, bez promocji, czasami bez kultury i sportu.
Ale jednak taki...
Ja po prostu jakby muszę połączyć te wszystkie naczynia, o których wcześniej rozmawialiśmy, wiedzieć kogo z kim. My wykonujemy coś w rodzaju konsultingu, tylko w ramach samorządu.
Ale ten koordynator był potrzebny.
Tak, absolutnie, bo to jest, wie pan, to jest znaczne przyspieszenie pewnych ścieżek, bo są oczywiście procedury administracyjne, których się nie da przyspieszyć. To papier musi przejść swoją ścieżkę, ale jeżeli ja mam bezpośredni kontakt i były takie inwestycje na przykład, które wymagały bardzo wielu osób na tym spotkaniu, chociażby inwestycja Hillwooda, który teraz buduje drugą halę przy Alei Wojska Polskiego, ale wcześniej również wybudował ulicę Jaskrowską tak naprawdę w ramach swojej inwestycji, z której teraz korzystają mieszkańcy. I jak pan się spodziewa, szereg wydziałów i szereg instytucji było w to zaangażowanych. Później jeszcze angażowaliśmy szkołę, z którą podpisywaliśmy tą Akademię Logistyki, również z Hillwoodem i z jego już później najemcami, więc to jest taki łańcuch od pierwszego telefonu przez szereg spotkań i później jeszcze również w kontekście takiego nawet pomocy w pozyskaniu kadr. Więc oczywiście im mniejsza inwestycja, im mniejszy przedsiębiorca, tym tych działań jest mniej, natomiast im są to większe fabryki, większe zakłady, tych działań jest więcej. Taki przykład jest również z ZF-em, z zakładem elektroniki. No i teraz trzymam kciuki, nie mogę powiedzieć, ale myślę, że na początku przyszłego roku będę już mogła o tym mówić, jak ta firma stanie tutaj na naszej ziemi. Bo to jest też tak, że wie pan, ten proces on bardzo długo czasami trwa.
To jeszcze myślę, że będzie okazja o tym porozmawiać.
Mam nadzieję.
Mam nadzieję, że dzisiaj przybliżyliśmy czym zajmuje się Centrum Obsługi Inwestora. No i zachęcamy do zgłoszeń w konkursie Jura Pride.
Absolutnie. Absolutnie zapraszam. Mamy fantastyczne firmy, mamy fantastyczne osoby, które również kreują świetnie taką przestrzeń i taki wizerunek miasta atrakcyjnego nie tylko dla inwestorów. I one powinny się tym chwalić.
Ja bardzo dziękuję za rozmowę, Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny program z cyklu W sieci.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję.
Do zobaczenia.